Ernesto? Nie spodziewałem się ciebie tutaj. Wszyscy w domu są przejęci, ktoś musiał zająć się firmą. Rozmawiałeś z panią Cię, dostałem inne instrukcje. Nie ma do tego głowy. Dlatego wezwano doradcę do spraw zarządzania kryzysowego Rodzina powinna być jednomyślna Tak, ale wpadłem skontrolować sytuację Niedługo zjawi się tu prasa Powinieneś przekazać informacje razem z Vanessą i panią Lucio Tak zrobię Do zobaczenia Jaki wielki dom. Mają mnóstwo forsy. Szczęściara z ciebie. To on. Oddychaj, to naprawdę on. Mam nadzieję, że coś ci zostawi. Sophia? To ja, Rebeka, jej siostra, Lucia, matka Alejandra. Proszę powiedzieć, że to nieprawda, że Alejandro nie zginął. On nie żyje. Nie, chodź. Jakiś koszmar dla nas wszystkich. Jest coś jeszcze. O co chodzi? O Alejandra. Co? Powinno mi coś wiedzieć. Ożenił się w La Paz. Co? Ja też nie dowierzam. Dlaczego mi nie powiedział? Nie wiedziałam. Też jestem w szoku. To nieprawda. Alejandro by mi tego nie zrobił. Wszyscy jesteśmy zaskoczeni. Ożenił się w tajemnicy. Nikomu nic nie powiedział. Jak śmierć. Między nimi no, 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 zrobiłby mi tego. Usiądźcie. Naprawdę nic nie rozumiem. Herbaty? Ja poproszę. Już się robił. Jestem Lucia, wdowa po Norjedze. Alejandro nie mówił mi o rodzinie poza tym, że jego matka zmarła. Chciałabym być matką Alejandra i Vanesy. Pośluwiłam ich ojca, kiedy byli mali. Wkroczyłam w ich życie wraz z moim synem Eduardem, ale kocham ich jak własne dzieci. Nie wyobrażam sobie życia bez Alejandra. Był taki szczęśliwy dopiero co się pobraliśmy. Wezwał go ktoś z pracy, więc wyjechał. Wtedy widziałam go po raz ostatni. Wiesz, kto go wezwał? Nie. Ale ta osoba poprosiła, żeby natychmiast wrócił, dlatego mnie zostawił. Planowaliśmy wziąć ślub kościelny. Mieli prostą uroczystość cywilną. Ale pani syn był zachwycony moją siostrą. Był dla mnie taki dobry i czuły. Nigdy mi nie powiedział, że ma tyle pieniędzy. Myślałam, że jest biedny, tak jak ja. Mówił, że pracuje w jednym z hoteli w Los Cabos. Naprawdę? Cóż, jesteś bardzo ładną kobietą. Może chciał, żebyś zainteresowała się jego charakterem, a nie majątkiem. Był jednym z najbogatszych ludzi w kraju. Spokojnie. Co mi się stało? Proszę nie mówić. Gdzie ja jestem? Miał pan wypadek. To no cud, że pan przeszedł. Nic nie pamiętam. To, co pani mówi, nie pasuje do Alejandra, którego znam. Spokojnie, moje dziecko. Mówię prawdę. Nie. Uspokój się, proszę. Jak się poznałyście? Jak się poznaliście? Gdzie był ślub? Poznaliśmy się w La Paz i spotykaliśmy się przez kilka miesięcy. Zdecydowaliście się na ślub? Znaliśmy się krótko, ale zakochaliśmy się w sobie. On kochał mnie, a ja jego. Chcieliśmy być razem na zawsze, więc się pobraliśmy. Nigdy nie spotkałam mężczyzny takiego jak Alejandro. Proszę zrozumieć, że to dla niej bardzo trudne. Wczoraj została i żoną, i wdową. Kim ona jest? Jak się nazywa? Gdzie mieszka? Nie wiem. Eduardo miał jej numer. Mama po nią posłała. Może już tu jest. Muszę się z nią spotkać. Nie ty jedyna. Na pewno wyszła za Alejandra tylko dla pieniędzy. Też tak uważam. Niech nie myśli, że pozwolimy jej wszystko zabrać. Dlaczego on mi to zrobił? Myślałam, że to, co nas łączyło, było prawdziwe. Ja też tego nie rozumiem. Jak to się stało, że mając ciebie, spojrzał na inną kobietę? Co teraz będzie? Mama zatrudniła doradców. Powiedzą nam, co zrobić. Chcę, żebyś była na spotkaniu z nimi. Należysz do rodziny. Oczywiście możesz nam nie liczyć. Nie wiem, jak się to potoczy, ale nie mamy innego wyjścia. Poko. Przedstawię cię reszcie rodziny. Chciałabym, żeby Alejandro to zrobił. Ja też. Jestem pewna, że tego chciał. Był wspaniałym człowiekiem. Najlepszym ze wszystkich ludzi. I już go nie ma. Nie mogę w to uwierzyć. Ja też nie. Alejandro, Alejandro był żywicielem rodziny. Naszym przewodnikiem. Naszym najlepszym doradcą. Tak jak Sofia dla naszej rodziny. To no dlatego dobrze się rozumieli. Nie wątpię. Był bardzo bystry. Udało mu się zajść bardzo daleko. Był w ważnym momencie życia. Podjął decyzję kluczową dla firmy. Nie chciałabym zaprzepaścić jego wielkiego marzenia. Dlatego potrzebuję Twojego wsparcia. Nie rozumiem. Mój syn wprowadzał naszą firmę na giełdę. Nie znam się na biznesie, ale jeśli mi pani wyjaśni, od razu zrozumiem. Firmy rodzinne są bardzo duże. Są bardzo duże. Alejandro szukał osób, które ulokowałyby kapitał w naszej, żeby zwiększyć jej rozwój. Rozumiem. W tym celu firma musi wyglądać na bezpieczną i stabilną. Jeden błąd wizerunkowy i inwestorzy się wycofają. Boi się pani, że powiemy coś, czego nie powinnyśmy? Nie tylko wy, ktokolwiek z rodziny. Dlatego chciałam się z Tobą spotkać, zanim doradcy powiedzą nam, co robić w tej sytuacji. Przepraszam, ale nie interesuje mnie ani Pani firma, ani pieniądze. Gdybym ci powiedziała, że to było marzenie, o którego spełnienie walczył przez całe życie, pomogłabyś mi w imię jego pamięci? Tak. Kochałam Alejandra całym sercem, więc pomogę spełnić jego marzenie. Dziękuję Ci, moje dziecko. Zaczekaj na mnie, mam coś do załatwienia. Idę już. Co to ma być? Co ty tu robisz? Moje córki są z tobą w Los Cabos. Nie potrafi teść o siebie zadbać. Nie miałem czasu. Gdzie moje córki? Są bezpieczne. Musimy pogadać. Co? Kocha teść swoje córki? Nad życie. To dlaczego o nich nie myśli? Robię dla nich wszystko. Nawet teść kradnie? Nie. Proszę nie kłamać. Ktoś cię oszukał. Ja jestem szczery. Dobrze wiem, co robi teści ze swoim kumplem. Co się stanie w dniu, kiedy policja teścia aresztuje? To będzie bolesny cios dla dziewczyn. Odwiedzanie ojca w więzieniu musi być trudne. Czego chcesz? Proponuję coś, co na zawsze odmieni wasze życie. Potrzebuję tylko wsparcia. Co ty mówisz, Alejandro? Jestem Eduardo. Alejandro to mój brat. Udawałem, żeby zdobyć to, co mi się należy. Co? Alejandro był milionerem. Zdobędę jego pieniądze, jeśli namówi teść Sofię, żeby mnie wsparła i powiedziała, że to jego poślubiła. Dostaniecie więcej forsy, niż potraficie sobie wyobrazić. Nigdy w życiu nie miałam na sobie tak drogiej sukienki. Świetne ciuchy. Wyglądam na bogaczkę. Błagam. Podoba mi się to, co widzę. Chodź, pomogę ci. Musisz dobrze wyglądać. Wszyscy będą wyrafinowani. Trzeba im dorównać. Słyszałaś, co powiedziała ta pani. Nie mam ochoty. Wiem, że cierpisz, ale musisz chociaż udawać, że jesteś silna. Próbowałam, ale mój ukochany nie żyje. Musisz dać radę, żeby spełnić jego marzenie. Nie rozumiem, dlaczego ukrył przede mną, że ma to wszystko. Nieważne, teraz jesteś tego częścią. A skoro chcesz im pomóc, możesz poprosić o coś w zamian. Nie chcę. Wiem, że teraz cierpisz, ale pomyśl o przyszłości. Wierz mi lub nie, ale większość tego majątku należy do ciebie. Nie pleć bzdur. Chcę tylko godnie pożegnać męża, pomóc w spełnieniu jego marzenia i wrócić do domu. Nie Zdradziłeś moją córkę. Inaczej by się nie zgodziła. Nigdy ci nie wybaczę, draniu. Spokojnie, proszę pomyśleć. Mówię o dużych pieniądzach. Sofia, teścia kocha. Proszę raz zrobić coś dla niej. Mówisz, jakbym był najgorszym ojcem, złodziejem i alkoholikiem. To dla Was szansa. Nie zostawię córki z kimś takim jak Ty, słyszysz? Mam dowód kradzieży. Co? Na teścia nieszczęście samolot rozbił się, a mój brat zginął. Albo mi teść pomoże, albo zginiję w więzieniu. Oszukałeś mnie. Nie tym tonem. Daję teściowi szansę. W zamian chcę pomóc. To ty wszystko ukartowałeś. Ma to jeszcze dowód? Nie ujdzie ci do nas, Nie mieszaj w to mojej córki. Poślubiła mojego brata. Mogę ją oskarżyć o to, że zorganizowała przekręt, żeby zdobyć jego majątek. Sofia no nie zasługuje na życie z takim śmieciem jak ty. Nie zasługuje też na takiego ojca, a jednak zaboli ją, kiedy zdechniesz w pacę. To niesprawiedliwe. Przestań się magać i raz w życiu bądź mężczyzną. Pomożesz mi, nie masz innego wyjścia. Posłuchaj mnie uważnie. Czuję pan? Teraz proszę podążać za światłem. Proszę ścisnąć moją dłoń to wszystko. Wyjdę z tego. Najpierw trzeba zrobić badania. Ze względu na rozległe obrażenia, proszę się nie ruszać i nie denerwować. Nic nie pamiętam. To konsekwencja urazu. Rybacy znaleźli pana na morzu i przywieźli tutaj. Skąd ja się tam wziąłem? Nie wiem. Przywieźli pana i odjechali. Jesteśmy z dala od miasta i od informacji. Nic nie pamiętam. To normalne, po tak silnym uderzeniu pozostaje nam czekać. Jestem pewien, że z czasem pamięć panu wróci. Us na czole zmieni się w siniaki i będzie wyglądał dość drastycznie. Kiedy są golpes, jest normalne, żeby zapominać o pewnych rzeczach, ale to jest medykandą, co mam do dyspozycji. Jedyne, co możemy zrobić, to czekać. Jestem pewien, że pokoło pójdę rekordując więcej szczegółów. El golpe que tiene en la frente se va a volver un hematoma y puede verse escandaloso con el tiempo. ¿Están listos? ¿Gotovín? Sí. ¿Tac. Doradcy jeszcze nie przyjechali. Dziękuję, że jesteś z nami, Izabela. To dla mnie bardzo ważne. Zawsze możesz na mnie liczyć. Wiem. Dziękuję. Czy zarządzanie kryzysowe to nie za wiele? Nie. Ta tragedia nie mogła wydarzyć się w gorszym momencie. Musimy być bardzo ostrożni i przedstawić charnoze, się jako zjednoczona rodzina. Zobaczyć, jak rodzina jest... ja, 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 niestabilność może przynieść co firmie to to. szkody i obniżyć wartość Z akcji. To, nie, to nie, to nie, nie pozwolimy to nie na to. To, to. Kobieta, której to, intencji no? nie znamy, to, musi się wypowiedzieć. Jesteśmy gotowe. Ty jesteś żoną Alejandra. O, Vanessa, jego siostra. Miło mi Cię poznać. Widzimy się na spotkaniu. A to Izabela, przyjaciółka rodziny. Jak się pan czuje? Zdezorientowany, obolały i bez siły. Lek pomoże. Przypomniało mi się, że mieszkam w Los Cabos. Zobaczymy, kiedy będzie można pana przejść. Proszę mi pomóc. Spokojnie. Muszę być z rodziną. Proszę się uspokoić. Zajmijcie miejsca, proszę. Pani Lucio, podpiszemy umowę o poufności. Jesteśmy profesjonalistami. Z pewnością, ale to kwestia bezpieczeństwa. O tym, co usłyszycie, nie może wiedzieć nikt. Gotowe? Możemy zacząć. Mamy najlepszych doradców do spraw zarządzania kryzysowego. Zgadza się. Mamy wieloletnie doświadczenie. Od tego, co postanowimy, zależą losy naszej firmy. Wezwałam was, bo pogrążona w bólu po stracie syna, nie chcę popełnić błędu i zaprzepaścić jego marzeń, dziedzictwa i ciężkiej pracy. Zdjęcia mojego dziecka, jego legado i y wszystko, co zrobił przez korporatywę i przez nas, się stracą. Bardzo mi przykro z powodu pani straty. Bez obaw, wiemy jak radzić sobie z tego typu kryzysami. To nie wszystko. W dniu śmierci mój syn poślubił Sofię. Dziewczynę, której nikt z nas nie zna. Ale nikt z nas nie zna. Wydaje nam się to bardzo podejrzane. Rozumiem. Wszyscy nasi przyjaciele i rodzina wiedzieli, że tworzymy szczęśliwy związek. Jej nie przedstawił rodzinie. Jeśli ludzie dowiedzą się, że spadkobierczynią jest kobieta, nie wiadomo skąd, firma zbankrutuje. Nie jestem byle kim. Obraliśmy się legalnie. Pytanie, jak go do tego zmusiłaś? Nie pozwolę tak do mnie mówić. Alejandro żenił się ze mną, bo mnie kochał. Wersja polska, kanal, plus. Tekst Eliza Sassin. Czytał Piotr Szrajba.